Witam wszystkich w dzisiejszym nagraniu. Tym razem chciałbym Wam pokazać tutaj głośnik firmy J B L. Jest to model Xtreme cztery. Jest to świeży model, który miał premierę w zeszłym roku. Jeśli chodzi o to, co dostajemy w zestawie, może od tego zacznijmy, czyli tak. Sam głośnik w kształcie piłki do rugby, grania w rugby. Do tego w pudełku otrzymujemy pasek, który możemy tutaj zapiąć i na ramieniu torbę nosić, będzie przebitka. No i ładowarka. To co najważniejsze, ładowarka na U S B C, więc już nowoczesna technologia, można sobie z niej korzystać. Sama ładowarka pozwola, pozwoli nam naładować ten oto głośnik około trzy godziny. Natomiast już jak chcemy podładować sobie głośnik, to takie dziesięciominutowe podładowanie pozwala aż na dwie godziny słuchania muzyki z otóż tego głośnika. Jeśli chodzi o głośnik, to tak on fizycznie wygląda. Tutaj znajdziemy kilka przycisków. Te tutaj po tej stronie służą do uruchamiania urządzenia. Tutaj funkcja Bluetooth, czyli parowanie głośnika z, ze smartfonami. I ten trójkącik jest to funkcja w J B L-u Auracast, dzięki któremu możemy parować kilka urządzeń w tak zwane grupy. Grupa dwu-, dwóch urządzeń, na przykład wtedy mamy pełne stereo. Tutaj natomiast po tej stronie mamy, po tej stronie mamy przycisk plus i minus, czyli zwiększanie, ściszanie, zgłaśnianie. I ten trójkąt w tą stronę jest to wstrzymywanie grania utworu. Jeśli chodzi o, o ten głośnik, no to tutaj zobaczycie takie membrany. Tutaj są głoś-, dwa głośniki niskotonowe i dwa głośniki wysokotonowe. Sama budowa głośnika jest bardzo estetyczna. Tutaj producent się postarał. Ładnie jest to wszystko wykończone. I co najważniejsze, możemy ten głośnik zabierać w plener, nie tylko w domu, tylko również i na dworze. Tutaj producent daje nam ochronę I P sześćdziesiąt siedem, czyli możemy się, nie musimy się martwić, czy będzie deszcz, czy nie będzie deszczu. Jak nas złapie pogoda, to słuchamy. Nie ma z tym żadnego problemu. Jeśli chodzi o cenę tego urządzenia, to w momencie premiery to cena kształtowała się w okolicach tysiąc pięćset złotych. Teraz spokojnie znajdziemy ten głośnik w cenie około tysiąc sto złotych, także jest to już całkiem przystępna cena. Trzeba pamiętać, że jest to według, w, w, tutaj w ramach J B L-a taki głośnik średniej wielkości, bo w gamie ofertowej znajdziemy malutkie głośniczki, takie jak ten, który notabene kolorystycznie bardzo się pokrywa z tym dużym, ale to jest klip, klip piątka, ten najmniejszy głośniczek. Potem jest seria Charge'ów, czyli takich głośników w takim kształcie, ale o troszeczkę mniejszej obudowie. Potem jest ten Xtreme, seria Xtreme cztery zeszłoroczna. No i potem już na, na górze są te tak zwane boomboxy, czyli jeszcze większy głośnik od tego, z tym, że tutaj taka rączka jeszcze do tego dochodzi i jeszcze jest większa moc. Jeśli chodzi o moc tego głośnika Xtreme cztery, to jest to sto watów, jak tutaj producent y, mówi. Z tym, że żeby te sto watów było do osiągnięcia, producent zastrzega sobie, że musi być głośnik podłączony pod zasilanie sieciowe. W momencie, jak słuchamy go w plenerze i on nie jest podpięty, to tutaj jest moc około siedemdziesięciu watów. Tak to producent nam deklaruje. Co istotne, jeśli chodzi o czas grania na tym głośniku, to tutaj producent mówi o, że, o tym, że może głośnik grać nawet do dwudziestu czterech godzin. Natomiast tak z praktyki to można powiedzieć, że jest to bliżej dwudziestu godzin, ale co tak naprawdę jest i tak bardzo, bardzo dobrym tutaj wynikiem, nie można nic powiedzieć. Jeśli chodzi o sam ten głośnik, to tak Wam tu pokażę jeszcze. Jest on porządnie wykonany w te tak zwane barwy moro. Jest również kolor czarny dostępny tego głośnika i jak również kolor niebieski. Była też wersja limitowana, taka czarno-złota. Jeśli chodzi o ten głośnik, to tutaj mamy wskaźnik poziomu naładowania. Głośnik jest włączony, to tutaj nam pokazuje, jaka jest mniej więcej ta wartość. Tutaj mamy membrany boczne, porządnie wyglądające. One oczywiście pracują, jak jest muzyka włączona. I spód głośnika, takie stopki mamy, gdzie mamy pewność, że ten głośnik będzie stabilnie stał, że nigdzie nam nie zleci. I nowość, która się pojawiła w modelu Xtreme cztery, to tutaj ta zaślepka. Pod tymi dwoma śrubkami znajdziecie baterię w kształcie kwadratu, którą po prostu wyciągamy i możemy w każdej chwili wymienić na inną, gdyby ta uległa uszkodzeniu. Tutaj producent stawia na długą żywotność takiego urządzenia, czyli nie jest to tak zwana, potocznie mówiąc, jednorazówka. Pokażę Wam teraz jeszcze aplikację do tegoż głośnika. Aplikacja nazywa się J B L Portable. Uruchamiamy. Ja tutaj już mam, że tak powiem, skonfigurowane to urządzenie. Uruchomię je tylko. Teraz je wyłączyłem. Jeszcze raz odpalamy. Będzie taki gong.
Słyszeliście ten gong? Oznacza, że głośnik się uruchomił i już zaczyna się parować z urządzeniem mobilnym. Już się tutaj urządzenie nam pokazało. Ten głośnik konkretny, poziom naładowania baterii osiemdziesiąt siedem procent. I to, co nas interesuje tak najbardziej, equalizer mamy dostępny, fajny, czyli możemy sobie ustawić predefiniowane ustawienia, jak ta muzyka ma być, e, słyszana. I tutaj jest ten dedykowany custom, czyli po swojemu możecie suwakami sobie ustawić i, i nie są to suwaki dla suwaków tak same dla siebie, tylko faktycznie jest ten dźwięk, e, różni się w momencie, jak nimi sobie tutaj sterujemy. E, poniżej mamy opcję pl-, Playtime Boost, czyli możemy sparować, e, kilka głośników po prostu w parę. Pod spodem mamy jeszcze taką instrukcję też, manual, gdybyście zagubili gdzieś instrukcję, to tutaj w prosty sposób jest to też prezentowane, także zawsze do tego, e, można wrócić. Poniżej wersja oprogramowania, to już chyba myślę mniej istotne, i s-, numer urządzenia konkretnego, który tutaj posiadam. Także aplikacja jest bardzo przejrzysta, czytelna, nie ma tu, tu zbytniej wielkiej, e, filozofii. Także tak wygląda aplikacja, a teraz przejdziemy, e, już na koniec, e, taki kró-, krótka próbka jakości nagrania. Także już Wam tutaj to puszczam. Słuchamy.
Także tak krótko Wam pokazałem próbkę, jak, jakie są możliwości nagrań tego urządzenia. Również widzieliście ten equalizer, za pośrednictwem którego mam nadzieję, że to mimo wszystko nieco będzie słyszalne, ta różnica w jakości. Także ja jestem osobiście zadowolony z tego głośnika. Korzystam głównie z niego w domu, ale jeśli przychodzi potrzeba, zabieram go gdzieś w plener. Także polecam osobiście jako użytkownik. Jeśli macie jakieś pytania co do tego głośnika, no to oczywiście piszcie. Jak będę w stanie, to, to odpowiem. Także no, to, to na ten moment tyle. Dzięki bardzo za oglądanie. Hej!